Psalm czterdziesty siódmy. Klaszczcie w dłonie wszystkie narody, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, gdyż Pan Najwyższy budzi grozę, jest wielkim królem nad całą ziemią. Podda nam ludzi i narody pod nasze stopy. Wybrał nam nasze dziedzictwo, chlubę Jakuba, którego umiłował. Wstąpił Bóg wśród okrzyków, Pan przy dźwięku trąby. Śpiewajcie Bogu, śpiewajcie, śpiewajcie naszemu Królowi, śpiewajcie. Bóg bowiem jest Królem całej ziemi. Śpiewajcie pieśni pouczające. Bóg króluje nad narodami, Bóg zasiada na swym świętym tronie. Władcy narodów zebrali się z ludem Boga Abrahama, bo do Boga należą tarcze ziemi. On jest wielce wywyższony. Amen.